Dzisiaj opowiem Ci o schorzeniu, które dotyka wielu pacjentów, z którymi się spotykam. Mowa o łokciu tenisisty i łokciu golfisty oraz dlaczego, mimo że nie uprawiasz tych sportów, często czujesz te dolegliwości. Zacznijmy od początku, czyli czym tak naprawdę jest łokieć tenisisty i łokieć golfisty. Łokieć tenisisty jest to schorzenie związane ze stanem zapalnym i lub zwiększonym napięciem mięśni prostowników nadgarstka. Zaczynają się one, i tutaj właśnie chodzi o nadkłykieć boczny kości ramiennej, ponieważ tutaj zaczynają się mięśnie, które wpływają na prostowanie nadgarstka oraz palców. Jeżeli pracujesz w sposób powtarzalny rękoma, często obciążając te mięśnie, tak jak na przykład ja w swojej pracy, no to wtedy masz zwiększone ryzyko pojawienia się tego schorzenia. Jeżeli chodzi o łokieć golfisty, to jest to sytuacja analogiczna, tylko problem leży od drugiej strony. Dochodzi tutaj do przeciążenia mięśni zginających nasz staw, nasz nadgarstek i palce. Natomiast stan zapalny wytwarza się w nadkłykciu przyśrodkowym kości ramiennej. Co jest ważne w takich sytuacjach, czego unikać, co robić, jak ćwiczyć, już Ci mówię. Jeżeli chodzi o to, czego unikać, no to oczywiście w miarę możliwości, bo jest to też taki haczyk. Często mówimy, żeby unikać tych czynności, ale jeżeli jest to element naszej pracy, to faktycznie ciężko jest to wyegzekwować. W takich sytuacjach staramy się w pierwszej kolejności maksymalnie zmniejszyć dolegliwości bólowe i tutaj mowa na przykład o masażu lub automasażu. Możesz to wykonywać w następujący sposób. Znajdź sobie bolesne miejsce na przedramieniu w okolicy łokcia, następnie dociśnij tak, aby intensywność była na tyle silna, by dość mocno to odczuwać, ale żeby to nie było tak mocne, żeby od razu cofać rękę ze strachu. Przytrzymaj ten punkt przez 30 sekund do minuty. Możesz dorzucić sobie delikatne, okrężne ruchy, żeby masować tą okolicę. Następnie przejdź sobie obok, wyżej lub niżej i szukaj tych bolesnych miejsc. Niezależnie, czy chodzi o łokieć tenisisty, czy łokieć golfisty. Znajdź te bolesne punkty, spokojnie je rozmasuj i przejdź do kolejnej czynności, jaką jest rozciąganie. Możemy to wykonać przy stole lub przy ścianie, w zależności od tego, co będzie akurat pod ręką, na czym Ci będzie wygodniej. Jeżeli chodzi o łokieć tenisisty, to staramy się rozluźnić właśnie tą część przedramienia od strony grzbietowej dłoni. Polega to na tym, że układamy sobie ręce z palcami blisko siebie i staramy się docisnąć grzbietową dłoń do stołu lub podłogi lub ściany, obojętnie. Przechodzimy do takiego docisku, żeby odczuwać tutaj mocne rozciąganie, ale znów, żeby nie było ono zbyt mocne, zbyt obciążające dla Ciebie. Przytrzymaj tą pozycję przez około minutę, chwilkę sobie rozluźnij i powtórz to 3 razy. Jeżeli chodzi o łokieć golfisty, sytuacja wygląda podobnie, tylko kładziemy dłoń od części dłoniowej i rozciągamy mięśnie zginające. I tutaj też przytrzymujemy minutę, rozluźniamy i powtarzamy w 3 seriach. Jeżeli chodzi o konkretne ćwiczenia, jakie możemy w takich sytuacjach wykonywać, to bardzo często zalecamy ćwiczenia ekscentryczne, które bazują na ruchu mięśni w pełnym zakresie, ale żeby to nie było zbyt bolesne. Do tego możemy sobie wykorzystać na przykład butelkę wody lub ręcznik zwinięty w mały rulonik. Jeżeli chodzi o butelkę, to możemy sobie oprzeć ją na przykład o rękę czy o stół. Chwytamy butelkę w dłoń i wykonujemy ruchy w tym zakresie. Jeżeli chodzi o łokieć tenisisty, robimy ruch właśnie do góry. Jeżeli golfisty, to obracamy i również do góry. Możesz dorzucić sobie butelkę troszkę cięższą, litrową, półtora litrową, tak aby obciążenie było wyczuwalne, ale z drugiej strony, żeby nie było bolesne. Pamiętaj, aby ręka była odciążona, żeby nie robić tego niepotrzebnie w powietrzu, ponieważ może to generować obciążenie na stawie barkowym na zasadzie długiej dźwigni. Dobrze, przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o te ćwiczenia z wykorzystaniem ręcznika, możemy sobie wziąć właśnie mały ręczniczek. Tutaj sobie wyciągniemy. Ja akurat mam tylko duży, ale zasada jest ta sama.
On na szczęście jest już zwinięty i tutaj robimy na delikatnym zaciśnięciu ruchy do góry i do dołu właśnie w stawie nadgarstkowym z takim delikatnym napięciem. Możesz sobie nawet tak złapać i na zasadzie takiego wykręcania ręcznika właśnie wykonujemy to ćwiczenie. Po 15 rundek w jedną, w drugą stronę, chwila przerwy i powtarzamy to w 3 seriach. Tak jak widzisz, jest dużo różnych możliwości leczenia zachowawczego, natomiast jeżeli ból nie ustępuje po paru tygodniach, warto zgłosić się do specjalisty, do fizjoterapeuty, do lekarza, tak aby przeprowadzić profesjonalne badanie, zobaczyć, czy problem nie leży może gdzieś indziej. Może dodatkowo mamy problem z nadgarstkiem lub z ramieniem, a tak naprawdę łokieć jest tylko efektem przeciążeń i kompensacji, które często właśnie się kumulują. Spróbuj też popracować nad techniką wykonywanej pracy. Jeżeli jest to praca biurowa, poszukaj odpowiednich narzędzi, tak jak myszki ergonomiczne czy podpórki pod nadgarstki. Jeżeli jest to praca typowo powtarzalna, manualna, zobacz, czy nie ma może jakichś ściągaczy, jakichś wspomagających rzeczy, które mogą odciążyć Twoją codzienną pracę i przede wszystkim pamiętaj o tym, aby nie przeciążać w miarę możliwości oczywiście stawu łokciowego. Daj znać, co o tym myślisz. Mam nadzieję, że trochę Ci pomogłem i do zobaczenia następnym razem.